Hello, Mazzz z tej strony i witam was już w kolejnym odcinku z TF-owych misji, gdzie wykonuję misję w TF-ie. Nic bardziej prostszego. I dzisiaj od Merasmusa mamy kolejną misję, tak więc zobaczmy, co dla nas naszego. Mam nadzieję, że coś ciekawego. Moonshine, no w końcu misja, która polega na byciu na jednej z nowszych map. Moonshine może akurat nie jest jedną z tych bardziej moich ulubionych czy coś, mimo wszystko chętnie na niej sobie pogram. I co musimy tu zrobić? Oczywiście zbierać duszę na Moonshine, zabijać za pomocą dyń na Moonshine, no i jeszcze Halloween Pumpkin, Collect Halloween Pumpkin, to nie wiem do końca o co chodzi, że Halloweenową dynię. A, to pewnie te z krytami, dobra, no to wszystko jasne tak naprawdę, więc przejdźmy od razu na Moonshine. Okej, jesteśmy świeżo na serwerze Moonshine, tak więc jako, że tym razem, jako że są to nowe kontrakty, to nie ma żadnych restrykcji co do grania jakąkolwiek klasą, więc po prostu sobie biorę to, co jest mi wygodnie. Wow, ta dynia mogła mnie zabić. O, to też, nie, to w sumie nie mogła mnie zabić. Dlatego ruszmy w poszukiwaniu przeciwników. Już mam od razu spela i już mam pierwsze dwa zabójstwa. Nie, myślałem. No chodź, pyro. To było proste. Niektórzy tak łatwo dają się zrobić. Nawet nie popatrzą dobrze, bum, nagle. U, inżynier! Nie dla twojego działka. Nie dla twojego działka. Nie dla twojego działka. Ile razy jeszcze ci mam to mówić? No nie rozumie. No on nie rozumie. O właśnie, dostałem kolejne punkty za krytyki i właśnie te krytyki wykorzystałem w dobrym celu. Przynajmniej dla mnie w dobrym. Uleczenie się. O, może stańmy się na chwilkę niewidzialnym, gdyż, no nie wiem w sumie jaki będzie mój tutaj główny taki obiektyw. Ci na pewno nie wiedzą, że się za nimi skradam. Czemu? Okej. Scout tak dziwnie się zachował, bo zamiast oddać jednego strzała oddał dwa. Znaczy, na odwrót, zamiast oddać dwa strzały oddał jeden. O, i też ostatnio zauważyłem, co tutaj może w wodzie zabić. Tutaj jest takie miejsce, które się jak dotknie, to nagle człowiek umiera. Więc jeżeli gracie na tej mapie, unikajcie tego szerokim łukiem, jak już pływacie w tej wodzie. Nawet są tutaj znaki ostrzegające nie pływać w wodzie. Nie wiem, czy zauważyliście, żeby tu uważać. Więc nie są one na pewno bez powodu tutaj. Niech to na pewno inżynier zaraz będzie się chciał tu rozbudować. Tamci przejmują punkt. Ten chce rewanż. Czemu on mi się... Wy to widzieliście? Zniknął. Aha, spell! Wszystko jasne. A, duszek. Shit happens. Uch, żołnierz. Nie, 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 nie. Nie, zostaw w spokoju. O, super jump. <laughs> Zapomniałem. Dobra, rozrzućmy się na tego żołnierza. Cześć. No i tak to się kończy. O, pyro mnie goni. Ja spadam. Postaram się zdobyć jak największą ilość punktów. Nie, ten pyro nadal mnie goni. Ja na to nie mogę pozwolić. Postaram się zdobyć jak największą ilość punktów na tym życiu. Ostatnio na mojej pierwszej misji mi to troszkę nie wychodziło. Jednakże, kto wie, może w końcu teraz się uda. Tym bardziej, że ostatnio okazał się być najlepszy scout, więc będę się go trzymał. O, <laughs> okej, niech będzie.
Patrzcie, jak mi lecą punkty. Taki jeden gargulec daje aż 10 dusz. Tak więc kolekcja 10 punktów dla mnie została zainkasowana. Cześć, snajper, który umiera. Ja może spróbuję pozabijać ludzi za pomocą tych dyń, tylko niech mi się jakaś napatoczy. Bo mogę albo zabijać za pomocą tych dyń, albo zbierać po ludziach te pumpkiny z krytami, no ale ani oni nie chcą dropić, ani żadna dynia mi się nie trafia. Zobaczmy, ten pyro nie wie. I już wie. I już mam 35, 36 punktów nawet. Niech się ktoś trafia. Nie chcę, żeby ten kontrakt trwał 2 minuty, bo w sumie na to na razie wychodzi. I mniej więcej on tyle trwał. Ups, nie. Zajmiemy się tym oto scoutem, który nie wie, że jestem tuż za nim. Nie, nie bierz apteczki, ja ją wezmę. O, dziękuję. Teraz gdzie ten scout? Tutaj. O, zostałem wystraszony. Nie wiem tylko dlaczego. Wydaje mi się, że to przez to, co nam wylosowało. Tak, traf mnie, na pewno. Ja też się nie mogę trafić jakoś tak. Co jest? Czemu nie mogę trafić go? Dobra, skupmy się na tym. O, na wyspie jesteśmy. Ja sobie przeładuję na spokojnie dzięki temu. Chwila, wyspa jest po prawej. Życzcie mi szczęścia. Postaram się dobiec do końca. Tamci już mnie ścigają. Unikam tego, jak tylko się da. Już mnie tam próbował ktoś dorwać z piłki. Ty, ale tylko Uber, żadnych A tam gdzieś się zwiesili. Oj, oj. Jaram się. Jaram się. Uuu, to było blisko. Dobra. Niewystarczająco. Ten scout musiał to zrobić. Po prostu musiał. Tak więc niemal połowa kontraktu zrobiona na jednym życiu. Wydaje mi się, że jest to niezły wynik. Ops, znowu super jumpy. Dlatego pozwoli snajperze, że będę szybszy. Ktoś tu oberwie zaraz z powietrza. Znowu ktoś tu oberwie z powietrza. Najprawdopodobniej ten snajper. Direct hit, to rozumiem. Ty, skaucie, nadal tu w wodzie byłeś? Nie spodziewałem się, że on nadal tu jest, ale udało mi się dealować z nim. Dealnąć, bym powiedział. Ponieważ ludzie po angielsku mówią deal with it, to mówię ja, to ja handluję z tym. W końcu były Team Fortressowy handlarz. Cześć, Heavy. O, i proszę bardzo. Nie, ja myślałem, że mi zaliczy tutaj z pumpkina pozabijać, ja tak stanę się malutki przynajmniej. Więc zobaczmy, czy ktoś tutaj przy ich bazie się nie kręci. Cześć, inżynierku. O, dropisz to, ja chętnie biorę. Ja to też chętnie załatwiam. Czy ktoś tu jeszcze mi się kręci? Ten heavy próbował coś uczynić, ale mu chyba nie wyszło. O, cześć. Ups! Chyba popsułem tego skauta. A, wszyscy mamy kryty, dobra. Dobra, tu sobie tak wbiję. Ojej, jakie to było smutne. Biedny skaucik. Tak to jest. Na Halloween najczęściej. Jacie, jakie kombo. Krytyki plus Uber. No to uwielbiam. Po prostu dealuję do ciebie mnóstwo damage'a, ale i tak przeżyję. Ani, ale i ja, i ty. Więc wolałbym, żebyś ty zginął. Ups, heavy. On mnie nie widzi.
Czemu mi się zacina czasem ten scattergun? Bo wiecie, scatterguna można zawsze było używać tak, że się klikało raz i on trzymał jednak to, nie? Tam można było nawalać non-stop dzięki temu, taka seria, ale teraz to mi się zacina na chwilkę. Ten scout. What? No tak jakoś. Dobra, szukamy przeciwników cały czas, bo... O, na pumpkina, na pumpkina. Najpierw ciebie osłabię. Chodź, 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 chodź. Niech to. Fuck, nie, tutaj jest framuga. Więc ruszmy dalej. Dawajcie jacyś przeciwnicy koło dyń, żeby chodzili, a nie, że ja tak zabijam po kolei, jeden po drugiego. Cały czas mam tą niewidzialność, nie wiem dlaczego. Przecież szpiegiem nie jestem, chociaż pogłoski mówią, że scout jest szynem szpiega. To w sumie by potwierdzało tylko tą teorię, co tu się dzieje. Wow, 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 panie, panie, gdzie pan, co, jak? Kula Tesli w takie miejsce, nie do końca zczaiłem, o co mu chodziło. Chodź tu, skaucie. Czemu uciekasz do siebie do bazy? Chyba przegraliśmy, znaczy oni już przegrali, a my za to zabijemy wszystkich resztę, co została. Niech to, ten pyro jednak był za szybki. A ja przynajmniej ostatniego spela sobie zużyję. No jestem pierwszym. No nie powiedziałbym, że drugi team stanowi dla nas wyzwanie. Zginąłem póki co tylko raz. I kontrakt jest już prawie wypełniony. No i jak tak dalej pójdzie, to ten materiał będzie bardzo krótki. No przykro mi, czasem takie też muszą być. Gdyż te misje są nieprzewidywalne. Jedna będzie dłuższa, druga krótsza. Najkrótsza to by była i tak chyba typu zabij Merasmusa, czy tam, no może nie akurat Merasmusa, ale zabij Horsemana. No to to już prędzej. Ciekawe, czy te dynie mi też zaliczy, jak ktoś by tutaj w nie wlazł. O, już. Ktoś tam niszczy te dynie. Pyro! Jednak troszkę tutaj ludzie myślą w tym teamie. Nie, dobra, tutaj... Tego się nie spodziewałem, że ludzie myślą tutaj. Bo to rzadkość. Wydaje mi się, że w TF-ie to jest akurat rzadkość. Kto tutaj nadejdzie? Szkoda, że nie ma... Znaczy nie widziałem misji typu zabij ze spela. O, to by było świetnie. Na Hell Tower, zabij ze spela. Że to niekoniecznie musi być Hell Tower, bo w tym roku mamy wiele map, na których są te spele, nie? Mam tu na myśli oczywiście ten nowy. A Moonshine akurat jest jedną z nich. I jest bardzo fajna mapa. Co prawda uważam, że są lepsze, ale King of the Hill świetna sprawa, bardzo fajnie zrobiona, sympatycznie bym ujął. No ale gdzie ci przeciwnicy? No ja bym chciał pozabijać kogoś z dynki, ale no nikt koło tej dynki nie chodzi. Ups. Okej, wezmę sobie tego spela i zwiewam stąd, bo ten pyro... Uuu, kula Tesli, to... Mam pomysł, mam taki głupi pomysł. Dobra, ten będzie mnie ścigał? Weź zejść tu na dół. Nie, nie będzie mnie ścigał.
Chciałem rzucić prosto w ich bazę. I udało się. No dobra, już idę sobie. A działko, fuck! Oni już tam działko postawili. Ty, ale udało mi się zwiać. No chodź, no chodź. Dobra. No przykro mi, przegrałeś przez losowe kryty, które ja nie planowałem. I zostało, patrzcie, już tylko 18 punktów. Już, czy tam 15 chciałem powiedzieć, a już coraz mniej. I zaraz ten kontrakt skończymy. Fuck you. Słyszę to działko, które jest tu, ale ja go nie zamierzam. Weź wejść wtedy, nie? <laughs> Dobra, niestety te dynie nie zalicza mi, wydaje mi się, ale za to mam fireballę, więc <laughs> ten pyro akurat się napatoczył tak na minę. Niefortunnie. Chodź tutaj. A, ten próbuje z tego, z neona, bo w końcu tutaj jest mnóstwo wody, ty. Jednak w tym drugim teamie ludzie myślą, no nie można powiedzieć, że nie. Dobra, dostał od Heavy'ego, a ja już zmarnowałem tylko Fireballa. Cześć Pyro, który dostanie Fireballem. Nie, to był Demoman. Jak mogłem Demomana pomylić z Pyro? Czemu on z tej dyni dostał 0 damage'a? What the fuck? Przecież on koło niej przechodził. Ty, naprawdę, nikt mnie nie umie tu zabić. To jest strasznie taka nuda. Wiecie co, spróbuję jeszcze raz ze spawnem to zrobić. Mam kulę Tesli. Polecimy tutaj na ich spawna, albo nie, lepiej. Udamy się tam, gdzie ma ten inżynier swój setup. O, shit! Uciekamy. Mają strasznie dużo pyra. Ja staram się grać tak ostrożnie, żeby jednak faktycznie nie umierać zbyt często. Ale teraz zrobię coś prawdopodobnie mało użytecznego. Czyli dam się zabić. Wow! Naprawdę, 1 HP. Ludzie tutaj nie potrafią mnie zabić po prostu. To jest szpieg. Widziałem, jak tam się poruszał w wodzie. Cześć, Demoman, za którego dostaję asystę. No i tak nabijają się te punkty. Weź spadaj, co? I dzięki za to. I teraz już zginę. Teraz już zginę. Koniecznie. No ale przynajmniej mam kontrakt wypełniony. Ale zanim jednak, jako że materiał jest dość krótki, to jeszcze zanim przejdę do sprawdzenia, co mi z tego kontraktu dropnie, to jeszcze pogramy chwilkę. Ja chcę zrobić to z kulą Tesli, żeby zabić jak największą ilość ludzi, przynajmniej do końca tej rundy, bo nawet jeżeli oni nie przyjmą, to jeszcze te niecałe 2 minutki są. Zresztą komu tu się śpieszy, co nie? No mnie na pewno nie. Póki co dwa razy zginąłem. Dwa razy, dwa razy. Zabiłem 30 ludzi, tak więc wydaje mi się, że nawet niezły wynik. Ten pyro... Ups! Ups! Dobra, trzy razy. Tego się nie spodziewałem. Będę musiał jakoś... Jak zająć się tym działkiem? Jak myślę, jaką klasę by tu wziąć? Chyba snajper będzie ok. Zobaczymy, jak mi to pomoże. W razie czego mam kulę Tesli do obrony. Chociaż mówię, chciałbym ją użyć do zabicia jak największej ilości graczy. No i już na dzień dobry head. Dobra, wiesz co, nie będę ryzykował. I spadaj. Dzięki, że mi chciałeś pomóc, szkoda, że nie trafiłeś.
Dobra, gdzieś tu szpieg jest, no. Chodź tu. Tam się chować chcę. No, trafić go nie mogę. No ale przynajmniej umarł, więc to się liczy. Tamtego działka już nie ma, ja niepotrzebnie klasę zmieniałem i spela marnowałem. No, widzicie, trudno, tak bywa i w życiu. W zamian dostajemy super jumping. No tak, snajper ma tylko pojedyncze, chciałem tak głupi ja chciałem podwójnie skoczyć. Uuu. Bym powiedział, że to przez moje AWP on tam tak skoczył. A teraz tak, mam super jumping, wybijanie w powietrze, więc lecimy w górę. A, znajdźmy jeszcze tego gargulca. O, tu jest. Jejku. W czasie trwania tego materiału to gargulce mi praktycznie pod nos się respią. Zgaduję, że w większości tak nie jest. Czy ktoś jeszcze tu podejdzie? Czy ktoś będzie na tyle głupi, żeby mnie ścigać? Albo na tyle mądry, kto wie. Tutaj jest snajper. Ja myślałem, że gość stanął tutaj jednak. No, się pomyliłem. Zobaczmy. Inżynier, który znowu próbuje coś dokonać. Chyba nieudolnie. Chodź tu, skaucie. No, peszek. Jejku, jak to nudno troszkę. No szkoda, ale przynajmniej misję zrobiłem sobie na spokojnie. O, mam jeszcze kulę Tesli. Dobra, może na sam koniec uda się coś dobić. Ktoś mnie ściga? Nie, nikt mnie nie ściga, tylko moi sprawdzają, czy przypadkiem nie szpieguje tu kogoś. Jako snajper. Pocisnęła kula. I jedzie kula. <laughs> Ładnie. Spodziewałem się, że będzie troszkę lepiej, ale mimo wszystko jestem zadowolony z efektu. Tak więc udało się coś dokonać. No i na koniec oczywiście na deser. Zobaczmy, czym Merasmus mnie wynagrodzi. Z tego, co widziałem, to z kontraktów też chyba dropią itemy halloweenowe typu Haunted, więc mamy znowu skrzyneczkę i niestety nie item halloweenowy typu Haunted, tak więc coś jednak jest, czegoś nie ma, no trudno, tutaj skrzynkę sobie odłożę. I tak, to już jest moja druga skrzynka, nie, w sumie to trzecia skrzynka, która mi dropła, bo jedną sprzedałem, kiedy jeszcze była w miarę droga. Teraz tych skrzynek się, jak widzicie, nie, mam mnóstwo skrzynek tutaj, po prostu nie opłaca się ich sprzedawać. I ja po prostu nie mam pomysłu, co z nimi zrobić. Gdybym miał kasę, prawdopodobnie może nawet bym pojedyncze jakieś pootwierał, ale wydaje mi się, że jest to pointless. Chociażby ze względu na to, że tej kasy po prostu nie mam. No i tak, skończyłem na razie z trzema miskami, z czego ten misk jest przerobionymi sześcioma innymi jeszcze miskami, bodajże. Czy tam pięcioma w sumie. I raczej nie będę więcej ich przerabiał, tak więc to by było na tyle, tak więc dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że wam się podobało, a póki co trzymajcie się i do zobaczenia przy następnej misji, którą nam wręczy Merasmus. Cześć i wesołego Halloween, które już jest po, ale jest w TF-ie.